Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Poradnik Jegera. Ja mam na imię Tomek. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się betonem. Piszecie w komentarzach, że macie problem z wykonaniem takiego gładkiego betonu z delikatną strukturą. I dzisiaj Wam pokażę, jak to zrobić. Czego będziemy potrzebować do wykonania tego efektu. Oczywiście podkładu, czyli to jest grunt szczepny do betonu, samego betonu i będzie nim beton w kolorze Verona oraz lakieru, który zabezpieczy nam powierzchnię. No i narzędzia, czyli paca i wałek do aplikacji podkładu. I jeszcze szpachelka. Musimy czymś nabierać. Tymczasem zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Zostawcie lajka i oczywiście dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi, jak to fajnie powiedzieć, z naszymi nowościami. Zanim przystąpicie do działania, zachęcam Was, żebyście tym razem nie zasubskrybowali, tylko zabezpieczyli sobie powierzchnię. Ja będę zaraz oklejał tutaj listwy, położę sobie na podłogę jakąś tekturę falistą, żeby była taka nie estetyka, tylko co? Higiena pracy zachowana. I teraz tak, ścianę mamy już zagruntowaną. Nie pokazywaliśmy tego, ponieważ to jest bardzo prosta czynność. Przemalowałem to wałkiem jednokrotnie we wszystkie strony. Czas schnięcia tego gruntu to jest około 2 godziny. Teraz zabierzemy się do aplikacji betonu. W ramach przypomnienia powiem Wam tylko tyle, że po otwarciu takiego wiaderka trzeba je dokładnie wymieszać. Ja też sobie tutaj wymieszam. I kolejna ważna informacja. Jeżeli używacie na swojej ścianie więcej niż jedno wiadro, te wiaderka trzeba mieszać ze sobą, ponieważ może zdarzyć się tak, że traficie na różne frakcje produkcyjne i może być minimalna różnica koloru. Wtedy robimy to w następujący sposób. Z dużego wiaderka zaczynacie normalnie aplikację na ścianie. Jeżeli zostanie Wam na przykład pół wiadra materiału, wtedy otwieracie nowe wiadro i sobie to mieszacie razem ze sobą. I to wystarczy. Nie musicie tego wlewać do betoniarki wszystkiego i mieszać razem, nie? Fragment ściany już zaaplikowałem w betonie. Jest kilka rzeczy, o których musicie pamiętać przy aplikacji tego u siebie w domu. Po pierwsze, beton należy aplikować na grubość ziarna. Tu jest kruszywo, które ma od 0,8 do milimetra i przy aplikacji wyciskacie ten materiał tak naprawdę na zero. Dzięki takiej aplikacji na grubość ziarna po prostu będzie Wam się zgadzała wydajność. W przypadku wiadra 7-kilogramowego jest to 6 m2 i 14 to jest metrów 12. Po drugie, jeżeli pracujemy solo, tak jak ja mam tutaj zaaplikowany ten fragment, teraz jest czas na to, żebym porobił wżery. Czyli zaaplikowałem sobie fragment, materiał mi delikatnie podsycha i to jest czas na to, żeby wykonać jakąś strukturę. Robimy to za pomocą pacy.
I w ten sposób ją sobie dociskamy i odrywamy. I robimy taką strukturkę. To, jak intensywny, jeżeli chodzi o strukturę, będzie Wasz beton, zależy od tego, jak dużo tych wżer nałożycie u siebie. Beton, który chcemy dzisiaj przygotować, ma być bardziej taki smooth, gładki, dlatego tego będzie niewiele. Gdzieś miejscowo po prostu zrobię te wżery. I teraz tak, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że tak, tu zrobiliśmy wżery, to ta krawędź nam podsycha. I tu jest możliwe miejsce, gdzie pojawi się przejście. Dlatego, że jeżeli na krawędzi ten materiał przeschnie, to jak będziemy go dokładać, to po prostu materiał będzie nachodził na siebie. I tutaj pojawi się takie zgrubienie, które może być widoczne. Dlatego trzeba dbać o to, żeby ta krawędź, którą tu aplikujecie, zawsze była taka nierównomierna. Czyli nie robimy pionowych odcięć, tak? Nie aplikujemy tego materiału po prostu po pół metra, robimy wżery i dalej, tylko aplikujemy nieregularną krawędź, taką łatkę, robimy sobie wtedy wżery i dokładamy dalej. Wtedy to wyjdzie nam estetycznie. Zabrakło mi tchu. No i potem jak wykonałem wżery, aplikuję dalej. Na grubość ziarna. Pracę tę należy prowadzić etapami, czyli robicie fragment w betonie, wracacie się, robicie wżery i aplikujecie sobie ten materiał dalej. Po mniej więcej 10 minutach te miejsca, gdzie zostały zrobione wżery, trzeba zagładzić, bo beton cały czas nam przysycha. I to robimy też za pomocą pacy. Zagłaskujemy w ten sposób. Moja ścianka jest jeszcze świeża, więc jeszcze potrzebuję trochę czasu, żeby to zagłaskać. Ale dokładny etap pokażemy Wam na przebitkach. Ja na tym filmie specjalnie zrobię to w ten sposób, żeby tu mi przyschło, żebyście zobaczyli to przejście, jak ono będzie wyglądać. Moim zdaniem takie przejścia są jak najbardziej na plus, one dodają takiej wiarygodności, jeżeli chodzi o takie ściany betonowe. I zobaczycie to, bo ja to zostawiam na trochę dłużej, żeby mi przyschło, później dołożę materiału i jakby w efekcie końcowym zobaczycie dokładnie, o co mi chodzi i czego możecie się spodziewać, jeżeli będziecie to po prostu robić u siebie w domu. Czyli powracamy. Ta krawędź mi już przyschła i teraz dokładam materiału. Nie wiem, czy widać to na kamerze, natomiast ja tu już widzę, jak te warstwy na siebie nachodzą. I tutaj po prostu w momencie, kiedy będziemy to zagładzać, powstanie nam takie przejście, które sobie przepalimy.
W trakcie tej aplikacji cały czas musimy kontrolować naszą ścianę. Pamiętacie o tym, że zrobiłem przed chwilą w sumie te wżery, tak? I ten materiał też musi być na tyle suchy, żeby je zagładzić. Kiedy ten moment jest dobry? Ten moment dobry jest wtedy, kiedy zagładzacie to, a materiał nie ciągnie Wam się za pacą. Tylko przy zagładzaniu tworzy się już jakaś struktura betonowa. U mnie ten moment jest idealny, dlatego ja teraz pacą, pracując bardziej tak na płasko, wygładzam ścianę, tworząc tym samym taką strukturę betonową. No i wracamy dalej do aplikacji tego drugiego stanowiska. Ja tą ściankę zaaplikuję sobie do końca, no i postępuję tak jak mówiłem to przed chwilą, tak? Czyli wżery, później zagładzanie. I ostatnim elementem będzie to, że po prostu przepalę to miejsce, gdzie jest to przejście, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. No i tyle. Ostatnim etapem aplikacji tego betonu jest wygładzenie powierzchni, żeby był taki po prostu gładki. Robicie to za pomocą pacy, dociskając prosto. Tutaj macie zademonstrowane przejście i w tym momencie, kiedy ja już wygładzam, mocno dociskając, będę usiłował przepalić to miejsce. Niektórzy nie lubią tego typu efektu. Moim zdaniem taki beton w tym wypadku jest o wiele bardziej wiarygodny, ponieważ do domu idziemy. Ponieważ nie jest taki jednolity, nie jest to po prostu szara ściana, tylko coś się tutaj dzieje, coś tu przechodzi, coś przenika i właśnie tak. A z kolei jeżeli jesteście miłośnikami takiej czystej, syntetycznej ściany betonowej, no to proponuję Wam w momencie, kiedy robicie fragment i musicie się wrócić, to w tym miejscu zostawić tego materiału trochę grubiej. To Wam kupi czas, żeby po prostu tutaj sobie spokojnie popracować, bo tutaj nam nie przyschnie, bo jest więcej materiału i tak to powinno być. Ściankę mam już przepolerowaną pacą. Jak widać na kamerze, to się delikatnie tutaj przyciemniło. No i mi się to podoba bardzo. Słuchajcie, teraz ta ścianka zostaje na 4 godziny i będziemy sobie ją lakierować i to będzie koniec. Nasza ściana betonowa jest już sucha. Pozostało nam tylko i wyłącznie zalakierowanie. Lakier będziemy aplikować małym wałeczkiem z mikrofibry, takim, czyli jak aplikujemy lakier. Lakier aplikujemy we wszystkie strony. Unikamy takich ruchów jak w przypadku standardowego malowania, czyli po prostu góra-dół, ponieważ mogą Wam wyjść przebarwienia. No i zaczynamy. Pamiętajcie o tym, że nie możemy tego lakierowania dzielić sobie na raty. Taką ściankę, jak już zaczniemy lakierować, musimy zalakierować do końca. Czas schnięcia tego lakieru to jest około 4 godziny.
Dokonaliśmy tego. W dzisiejszym filmie dowiedzieliście się, jak zaaplikować beton na gładko. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, do tego, żebyście komentowali i zostawili dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszą twórczością. Tymczasem, jeżeli chcielibyście zobaczyć nasze wymalowania na dużych powierzchniach, koniecznie odwiedzajcie nasze salony firmowe. Salony, które znajdują się we Wrocławiu, w Warszawie, w Poznaniu, w Katowicach i w Gdańsku, Oczywiście odwiedzajcie nas na naszych mediach społecznościowych, na Facebooku, na TikToku, na Instagramie, na Pinterestie oraz wbijajcie na naszego bloga, gdzie pokazujemy ciekawe przemiany mebli. Tymczasem z mojej strony to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam, do zobaczenia, cześć!